Dobra. Wczoraj zdobyliśmy dwanaście złotych pieniążków i teraz możemy skorzystać ze złotej świni.
Tak, wreszcie możemy z niej skorzystać. Jestem tak ciekawy, co dostanę.
No, ja też. Tak chcę ubić te świnie.
Ja też.
No.
No dobrze powiedziane, czerwony. Okej, ja zaczynam. Nie wiem teraz w sumie, co mam robić.
Chyba w prawo.
Eee, okej.
Yy, no.
Ja, nowa tarcza! Jej, odłożyłem sobie na boczek. Fajno, fajno. Dzięki, bomba. Teraz jeszcze ja, bo nie, nie mam, mam tylko tarczę. Ja. Teraz różdżkę czy miecz? Chyba różdżka. No, zostawiamy. Teraz ty, bomba.
No.
Ja nie mogę się doczekać. Dobra. Mm, lecimy tak. I jocie, nowo, nowe działo, nowa broń. I tak pff, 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 można postrzelać się. Fajne. Dobra, teraz ty, czerwony. Ja się przyjrzę mojej nowej broni.
Okej. Dobra, czas ubić te świnie. Yy, łopata?
Uuu, łopata. Ona jest chyba spoko bardzo.
Przetestujmy.
Oj, oj, a.
Tak, rzeczywiście się.
O nie. O, dobrze, moje działo. Okej, to ty se ją włóż, a yy, my se też włożymy nasz.
Okej. Dobra, jesteśmy gotowi na walkę z świnią. A przy okazji najpierw sprawdzę, co ta łopata robi w poradniku. Hmm.
Tak, dobry pomysł.
No.
Mhm.
Tu jest napisane, że to się nazywa chain attack. To powoduje takie coś, że no... Dwóch może zaatakować, jak jednego zaatakuje.
Uuu, czyli takie, że jak zaatakuję na przykład ja, to wtedy możesz na drugim się to odbić.
Tak.
Fajne.
Teraz ty, bomba. Hmm, o tu. No.
O, ja mam tutaj, że moje dispeluje. trzydzieści procent szans na dispelowanie, czyli zdjęcie efektu z, z przeciwnika. Dobrego. Dobra, teraz ty, niebieski. Super.
Krytyczne obrażenia. Krytyczne obrażenia powodują, że, że, przeciwni- że jesteś w stanie zadać przeciwnikowi więcej obrażeń. O jakieś pięćdziesiąt procent. Fajne. Dzięki za poradnik, czerwony.
No. Okej.
Dobra, to chyba idziemy. No jasne, pewka.
Tak, po nasze jajko. Czas na wyprawę.
Siemaneczko, czerwony, znowu się spotykamy.
Um, no.
Wcześniej na was napadliśmy.
No. Pamiętasz ta bomba niebieski?
Tak, to są te nędzne świnie.
Mieliśmy taki plan, żeby małą świnkę zabrać, a ona sama zmieniła się w jakiegoś robota.
Dobra, zaczynajmy tę gadkę.
Dobra, pfu.
O, au, o.
Mam łopatę teraz.
Dobra, teraz ja atakuję. Hoj, puf. I teraz ja, czerwony, rzut zaklęcie na wszystkich. Aaaa! O, dobra, teraz ja. Daję sobie pole.
No, słabiak. O. Teraz ja robię sobie. Tak!
Teraz ja czerwony strzelam. I pff, teraz ja czerwony zaklęcie na każdego. Hmm, mała świnka uniknęła. Dobra, teraz daję tarczę jej.
No.
I teraz każdy ma tę tarczę, ale tylko na chwilkę. Ha, ha, ha.
A, fu.
Hańcia. Ha, ha. Teraz ja strzelam. O! Zaklęcie czerwony. A, o!
Ha, ha, ha.
Dobra, pierwsza fala wygrana. Dobra, teraz ja, ten pirat, pamiętacie?
Tak. Ty świnio jedna.
O, no kurde.
O, co to, papryka?
O nie, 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 naładowana i co teraz?
I co? Niebieski. Ty masz jakąś moc.
Tak, ja mam, że pamiętasz ją, że atakuje i napełnia paprykę. Mniej niż ty, ale napełnia paprykę lekko.
No wiem, ale może do mnie, tak.
Tak, ty, ty! Ty, ty! O nie, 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 nie. O.
Ha, ha, ha. Słabiaku. O nie, duży litrys, ale dobra. Nawet nie tak. Nie rozumiem, co mówisz.
O, o. Teraz ja. O, o. Teraz ja. A, tf. O. Jej, krytykalny strajk! Udało się pierwszy raz. Dobra. Teraz on. Hmm.
Okej, ładuję sobie super siostra. Ale my też paprykę ładujemy.
O, dobra, teraz ja strzelam. O, teraz ja. Hmm, hmm. O,
Dobra.
o. Strzelam.
Jej, został pokonany.
No, proszę, proszę, Angry Birdsy. Jeśli ktoś z was przyczyni się śmierci, to wtedy ja zamrożę was, jednego z was, randomową osobę. Haha.
Ale skąd jesteś lodową świnią?
Lodowy zamek. Ha, ha, ha. Trzymam aż tutaj, a ta świnia nie jest...
Wierzę.
O, a ta świnia jest... Była fałszywa wcześniej. Tau. Teraz strzelam. O, o, o. I ja! Pff. Jej, znowu chain attack! Krytykalny znaczy się. Kajk. O, dobra, teraz ja. Hmm. Ładuję się. O, o, paprykę mamy w ogóle już.
No.
O, tak. To komu dajemy?
Teraz ty mała świnko zielona. Lodo.
To komu dajemy paprykę? Chyba...
Mm, tobie bomba.
Dobra. Chłoj! Zamrażam niebieskiego. A, nie.
A nie.
O, nie.
Nie gadajcie.
Tak, to ja, książę świnia. Nigdy ze mną nie wygracie. <laughs> Mm. O, pamiętaj, że ja mam dodge.
A pamiętaj, że mam łopatę, bomba ma jakieś działo.
Tak, strzelam!
Yy, tak.
Mm.
Niebieskie ma taką oto zabawkę.
Ej, nie. O. Dobra. Bombeczki, przychodźcie i daję większy atak. Uff.
A nie. Bombki atakować.
O, o nie.
Niebieski teraz ty.
Jej. O, nie macie szans. I pff, pff. Razy trzy, jak zawsze.
O ty. A, pu.
O. Teraz ja strzelam. O, ja.
Bombeczki.
O nie.
Dobra. Ja.
A,
Dobra. O. Strzelam. Atak. Fu. Jej, wygrana!
tak.
Jej!
Ale super, patrzcie jajko.
Jajeczko, idziemy po nie.
Ha, mam je.
Zabezpieczę je.
Tak, kuki, kuki, ale to tak.
Okej, idziemy do gniazda i je okryć. Pierwsze jajko.
No, okej.
Dobra, idziemy spać. Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.